Dzień dobry Państwu. Nazywam się Jakub. Jestem inżynierem budownictwa już od ponad roku, dlatego posiadam bardzo bogate doświadczenie, jeśli chodzi o budowę i budownictwo. Budowę domów jednorodzinnych. Nie masz pojęcia, jak zbudować dom? Ja też nie. Ale przejdziemy przez to razem. Będę budował dom od podstaw i chciałbym przekazać tę wiedzę osobom, które nie wiedzą, od czego w ogóle zacząć i jakie są koszty związane z wybudowaniem takiego domu. Koszty mogą dziwić, ponieważ i mogą być zróżnicowane, ponieważ działkę możemy dostać od rodziców, albo ktoś nam może ją przepisać. Ja moją budowę zaczynam całkowicie od zera. Nikt mi nic nie dał, na wszystko zarobiłem i chciałbym pokazać Państwu, jak wygląda budowanie domu, na co się trzeba przygotować, co trzeba kupić, jak to wygląda z perspektywy normalnej osoby. Chcę udowodnić, że jeśli ktoś chce, to może tak naprawdę osiągnąć wszystko. No dobrze. Jakie są koszty przed rozpoczęciem prac budowlanych? Teraz przedstawię Państwu tabelę, na której będą wypisane te koszty. Całkowity koszt, jaki poniosłem, to 68 347 zł i 53 grosze. Jeżeli ktoś ma działkę z warunkami zabudowy lub miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, odpadają mu bardzo duże koszty odnośnie działki, ponieważ działki są bardzo drogie. No dobrze. W takim razie, jeśli mam działkę, to ile muszę wydać na to, aby zacząć w ogóle budowę mojego domu? Przede wszystkim muszę mieć narzędzia, muszę mieć transport, muszę to wszystko zrobić sam, jeśli nie mam dużo pieniędzy, a chcę to zrobić metodą budżetową, tak? Metodą gospodarczą. Czyli robię tak naprawdę wszystko sam, staram się unikać firm. Chcę się nauczyć budownictwa, bo chcę rozpocząć swoją przygodę z budową domu. Oczywiście jest to możliwe. Dlatego jeśli taka osoba chce to zrobić, musi się liczyć z kosztami rzędu 25 tysięcy. Inżynier, panie, bo ja panu ufam. Panie, naucz mnie pan. Pokaż mi pan, jak to zrobić. Koszty mogą być zróżnicowane w zależności od tego, jak kto będzie podchodził do budowania swojego domu. Ponieważ zależna jest lokalizacja, czy to jest blisko miasta, a może to jest na wsi. Jak daleko mamy z takiej wsi do większego miasta.
Jakie są aktualne ceny materiałów budowlanych? Czy jest na przykład sezon na stal i drewno, czy raczej budujemy w porze zimowej? <laughs> W każdym razie wszystko jest możliwe, dlatego zapraszam do dalszego oglądania. No dobra, ja swój projekt kupiłem. Kurwa. No dobrze, do tego dochodzi nam kierownik budowy i projekt oraz całkowita biurokracja związana z rozpoczęciem prac budowlanych. Z czym się musimy liczyć? Przede wszystkim jak już mamy działkę, to musimy dobrać do tego projekt. Ja swój projekt kupiłem na stronie Zbuduj Sam Dom. Jest to projekt 83 m2, dom parterowy z dachem dwuspadowym. Wymiary tego budynku to 7 na 15 metrów. Budynek prosty, murowany z gazobetonu. Strop jest drewniany. To wszystko. Ważna rzecz jest taka, że na stronie Zbuduj Sam Dom nie są powiedziane wszystkie informacje na temat projektu. Na przykład nie jest napisane ogrzewanie podłogowe, czy jest, czy nie ma, albo jaki jest sposób wentylacji, czy jest rekuperacja, czy jest komin, tego nie ma napisane tak naprawdę. Ale możemy to uzgodnić na przykład z naszym kierownikiem budowy. Na przykład, że nie chcemy rekuperacji, tylko chcemy na przykład komin, albo nie podoba mi się ogrzewanie podłogowe i nie chcę tego robić. Jest to oczywiście możliwe po uzgodnieniu z kierownikiem budowy. W opisie tego filmu napiszę link do strony Zbuduj Sam Dom, jeśli będą Państwo ciekawi i będziecie chcieli zobaczyć, jak ten projekt wygląda na rzucie oraz w praktyce. Projekt Zbuduj Sam Dom, 83 m2, kosztował 2800 zł, już z wysyłką. Do tego dochodzą opłaty za pozwolenie na budowę, mapy geodezyjne i badania gruntu. W moim przypadku to kierownik budowy potwierdził, że wszystko załatwi, co łącznie kosztowało mnie 7900 zł. Jest to dość wygodne, ponieważ taka osoba, inwestor, która nie posiada czasu na to, żeby chodzić po urzędach, może taką osobę wykorzystać, na przykład, żeby pozałatwiała za nią te sprawy. Jeśli ktoś chce więcej szczegółów, na czym polega biurokracja do wybudowania domu, dajcie znać w komentarzu. No dobrze, koszt, jaki poniosłem, to 10 700 zł za kierownika budowy oraz wszelką biurokrację związaną z rozpoczęciem prac budowlanych, pozwoleniami, Mapkami geodezyjnymi, geodetą. Zanim rozpoczniemy budowę, konieczne jest przygotowanie naszego terenu. Dlatego <clears throat> zależy, czy na naszej działce są na przykład jakieś drzewka, drzewa, czy teren jest równy, czy jest bardzo dużo trawy. To też wszystko kosztuje, dlatego na mojej działce, moja działka jest z lekkim spadkiem. No, na 28 metrach jest różnica 80 cm. Także dość sporo. Ale w późniejszych filmach pokażę, jak z tym sobie poradziłem, w jaki sposób będzie zrobiony fundament. No i dalsze prace budowlane oczywiście. No dobrze, musimy przygotować nasz teren. <clears throat> Ja na swojej działce chcę, żeby teren był ogrodzony, ponieważ nie chcę, żeby tam dostała się jakaś zwierzyna, wchodziły jakieś niepożądane osoby. Mam też tam, zostawię tam jakieś materiały budowlane. Muszę to jakoś zabezpieczyć, dlatego zdecydowałem się na ogrodzenie tymczasowe. To jest ogrodzenie tymczasowe. Najprostsze, jakie tylko może być. Stempel budowlany ma około 3 metrów. Jego średnica to około 10-8 cm. Jeśli chodzi o koszty związane z ogrodzeniem tymczasowym, to jest to tak naprawdę, musimy tylko kupić stemple budowlane oraz siatkę leśną. Całkowity koszt, jaki wyszedł za moje ogrodzenie, było to 556 zł, czyli bardzo mało. Następnym kosztem, z jakim musimy się liczyć, są to narzędzia, ponieważ ja chcę budować swój dom własnoręcznie, chcę to robić prawie że samodzielnie. Kupiłem wszystkie potrzebne narzędzia, które są potrzebne do wybudowania takiego domu. A ponieważ pracuję już jakiś czas jako inżynier budownictwa, wpadły mi w oczy, kurwa nie wiem. <coughs> Zauważyłem tak naprawdę, co jest bardzo często używane na budowie i co musimy mieć na budowie, co tak naprawdę bardzo często używamy, a czego prawie w ogóle nie. Dlatego, jeśli będą Państwo chcieli, zrobię kolejny film na temat tego, jakie dokładnie narzędzia są potrzebne, do czego służą oraz czy nam się przydadzą podczas naszej budowy, czy nie.
Moja działka ma 9 arów, wymiary ma 35 na 28 metrów. Jest to działka rolna czwartej klasy, czyli taka, na której możemy już budować. Ważne jest, aby nasza działka posiadała warunki zabudowy, bo jeśli mamy warunki zabudowy, wtedy możemy dobrać odpowiedni do tego projekt. Czyli najpierw posiadamy działkę z warunkami zabudowy, później kupujemy projekt. Następnie zajmujemy się innymi sprawami, takimi jak kierownik budowy, pozwolenie na budowę, adaptacja projektu i tak dalej. Proszę pamiętać o tym, aby na działkę był odpowiedni dojazd. U mnie na przykład droga musiała być zrobiona, dlatego teraz jest zrobiony wykop i będziemy taką drogę zasypywać gruzem, a później prawdopodobnie pójdzie na to jakiś kamyk. Na potrzeby naszej budowy będziemy potrzebowali wodę. Jeśli nie mamy dostępu do studni, możemy się zaopatrzyć w takiego mausera. Taki mauser kosztuje od 150 zł do nawet 400 zł, w zależności od stanu i tym podobnych rzeczy. Ja taki mauser kupiłem za 150 zł. Dodatkowo proszę zobaczyć, tutaj są palety. Te palety są po to, aby wsadzić na przykład wiaderko i żeby nalać sobie wody. Na pewno nam to ułatwi dalszą pracę na budowie. Na mojej działce nie ma ani wody, ani prądu, ani kanalizacji. Czyli w skrócie działka jest nieuzbrojona. Będę starał się oczywiście zrobić tę wodę, czyli zrobimy studnię. Pokażę, jak przyłączyć prąd oraz jak zrobić kanalizację. A co za tym idzie, oczyszczalnię ścieków, ponieważ ja w warunkach zabudowy mam wymóg do zrobienia oczyszczalni ścieków. Muszą się Państwo jeszcze liczyć z dodatkowymi kosztami, jeśli chodzi o narzędzia, <clears throat> ponieważ nie wliczyłem do tego kosztów rusztowania, agregatu prądotwórczego, no i pewnie jakichś niespodziewanych kosztów narzędziowych, o których jeszcze nie wiem, ale się dowiem. Zakupiłem również małego busa, który będzie mi służył do wożenia materiałów budowlanych. Jest to Ford Transit Connect. A oto jak się przedstawia.
Sete bagulho tem que ser assim. Sete bagulho, sete bagulho, sete bagulho, sete bagulho, sete bagulho, sete bagulho, sete bagulho.
Tak się przedstawia. Podsumowując, w 2025 roku, zanim rozpoczniemy budowę domu jednorodzinnego, mieszkalnego, musimy się liczyć z kosztami rzędu 70 tysięcy złotych. Oczywiście koszt jest zróżnicowany, bo zależy od lokalizacji i podejścia inwestora do wybudowania takiego domu. Jest to dużo, mało? Dajcie znać w komentarzu. No dobra, tyle to wyszło, czyli całe 70 tysięcy, ale jesteśmy wyposażeni we wszystkie potrzebne narzędzia tak naprawdę na wybudowanie naszego domu od fundamentu aż po sam dach. Jesteście ciekawi, co będzie dalej? Zostańcie ze mną w następnych odcinkach. No to co? Zbudujemy ten dom? Kurwa.